Tell him no, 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 no. Tell him no, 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 no. You've been trying to cater to all their needs. You've been feeling guilty for so long. Baby, they're not friends, they are enemies. Don't you tell them yes, tell them get lost. 'Cause every time you go and ask for help, they say sorry, but I'm busy. So you end up doing it yourself. Ooh, hold up, baby, don't take it.
Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Zaczniemy sobie od bardzo ekscytującego sponsora dzisiejszego odcinka, a mianowicie od marki SkinLovers, którą już u mnie widzieliście. Jest to marka, która w swoim asortymencie ma przeróżne produkty do pielęgnacji twarzy. Pokazywałam Wam też w poprzednim filmie ich urządzenie do epilacji, czyli do usuwania na stałe owłosienia z, z nóg i nie tylko. No i dzisiaj chciałam Wam pokazać ich urządzenie do kawitacji. Zabieg peelingu kawitacyjnego to jest najbardziej podstawowy, bardzo prosty do wykonania zabieg, oczyszczający Wam przepięknie skórę. Robimy to za pomocą tego urządzenia, które właśnie kupicie na stronie SkinLovers. I to urządzenie wykorzystuje ultradźwięki. Nakładamy na twarz sporą ilość wody, zresztą zaraz Wam też pokażę krok po kroku, jak ten zabieg wykonać, jest mega prosty. Nakładamy wodę i na skórze tworzą się pęcherzyki gazowe, które eksplodują, dzięki czemu pozbywamy się martwego naskórka i skóra jest pięknie oczyszczona. To jest zabieg dla wszystkich rodzajów skór, nawet tych najbardziej delikatnych, wrażliwych. Są też przeciwwskazania. Takim przeciwwskazaniem jest na przykład ciąża, nowotwór, aparat ortodontyczny. Pamiętajcie, że przy tym zabiegu nie można mieć żadnej biżuterii tutaj w metalowej, żadnych metali w obrębie twarzy, dlatego właśnie biżuteria, aparat ortodontyczny nie. Jeżeli chodzi o typy skór, to tak jak powiedziałam, dla wszystkich typów, dlatego że ten zabieg jest bardzo delikatny, nie podrażnia, skóra jest oczyszczona z martwego naskórka, dotleniona, zregenerowana, bo też e, docieramy dzięki temu urządzeniu do głębokich warstw skóry, więc też taka piękna promienistość jest e, wydobywana. I ultradźwięki też pobudzają skórę do odbudowy i zapewniają długotrwałe nawilżenie, więc tak naprawdę macie tutaj e, wiele rzeczy w jednym. Odblokowanie porów i tutaj też zobaczycie, że są trzy opcje, bo mamy opcję cleansing, czyli właśnie peelingu kawitacyjnego. Mamy opcję moisturizing, czyli sonoforezy. To jest zabieg, który polega na wtłaczaniu już po oczyszczeniu skóry, na wtłaczaniu kremów, serum, więc to jest świetne. I też mamy opcję liftingującą. Ale wracając do tych dwóch podstawowych zabiegów, jeżeli chodzi o peeling kawitacyjny, to to jest pierwszy zabieg, który wykonujemy, bo to jest oczyszczenie skóry, przygotowanie jej do przyjęcia różnych pysznych składników, a następnie wykonujemy moisturizing, czyli sonoforezę, nakładamy po oczyszczaniu serum i wtłaczamy je w skórę i już Wam mówię, jak to wszystko robimy. I tak jak powiedziałam, to jest niezwykle prosty zabieg, nie można sobie tym tak naprawdę zrobić krzywdy. Wykonują go też w profesjonalnych salonach. E, takie zabiegi kosztują średnio od stu do stu sześćdziesięciu złotych. To urządzenie kosztuje czterysta złotych, więc jak sobie pewnie łatwo policzycie, to są jakieś trzy zabiegi w profesjonalnym salonie, a tak naprawdę z tego będziecie korzystały przez lata i Wam się to bardzo, ale to bardzo szybko zamortyzuje i nie ma tak naprawdę potrzeby, żeby wykonywał ten zabieg profesjonalista za Was. I też z moim kodem kupicie urządzenie SkinLovers dziesięć procent taniej, więc też nie jest to czterysta złotych, tylko nieco mniej.
Jak przygotować się do peelingu kawitacyjnego? Tak jak powiedziałam, należy zdjąć wszelką biżuterię. Jeżeli macie makijaż, to należy go usunąć, czy to mleczkiem, czy to tak jak ja tutaj płynem micelarnym. Następnie dodatkowo jeszcze myję twarz żelem i pamiętajcie też, żeby wasze urządzenie do peelingu kawitacyjnego też oczyścić, najlepiej alkoholem. Kolejnym krokiem jest mocne zwilżenie twarzy. Tutaj możecie użyć hydrolatu, toniku, wody termalnej albo też po prostu przygotowaną wodę, więc do miseczki nalewamy sobie wodę i w niej maczamy wacik. Wacikiem, tak jak powiedziałam, bardzo mocno zwilżamy twarz. I teraz jeżeli chodzi o ruchy wykonywane urządzeniem, są dwie szkoły. Jedna mówi, że należy przesuwać szpatułką od zewnątrz twarzy do wewnątrz, a druga, że lepiej jest to robić od wewnątrz do zewnątrz. Mi jakoś bardziej odpowiada ta druga metoda, czyli jadę od wnętrza twarzy na zewnątrz w kierunku ucha, w kierunku włosów. I ważne jest, żeby szpatułkę trzymać pod kątem czterdziestu pięciu stopni, wtedy ona działa najlepiej. I pamiętajcie, żeby cały czas nawilżać twarz, bo bez warstwy wodnej zabieg przestaje działać, nie ma po prostu sensu.
I też należy co chwilę oczyszczać głowicę z zanieczyszczeń. Szpatułką przesuwaj po twarzy bardzo delikatnie, nie dociskaj jej i też staraj się nie przejeżdżać wielokrotnie po tym samym miejscu. Raczej robimy jedno miejsce, idziemy w dół, w dół, w dół. Po zabiegu oczyszczamy twarz wodą lub wacikiem z tonikiem. I możemy potem albo nałożyć naszą pielęgnację, czyli serum, krem, albo możemy przejść do zabiegu sonoforezy, czyli do wtłaczania właśnie serum albo kremu. Dzięki temu te wszystkie produkty będą jeszcze lepiej działać. I w tym celu odwracamy urządzenie, więc tak jak jeździłyśmy szpatułką, także światełka były odwrócone od nas, tak teraz obracamy urządzenie o sto osiemdziesiąt stopni i światełkami, światełka są skierowane w kierunku naszej twarzy. I też tak samo delikatnie przesuwamy urządzeniem po twarzy i tutaj już jest jedna zasada, czyli jedziemy od wnętrza twarzy do zewnątrz. Po skończonym zabiegu, jeżeli czujecie, że macie jeszcze dużo produktu na twarzy, to usuwamy nadmiar tego produktu, nie czekamy aż się wchłonie i jeżeli wtłaczałyście serum, to polecam Wam nałożyć sobie później krem i gotowe. Idę dzisiaj na warsztaty robienia kokedamy. Jestem w totalnym niedoczasie, muszę się przebrać i ogarnąć. Pewnie większość z Was nie wie, czym jest kokedama, także chodźcie ze mną, to się dowiecie.
Here I find myself again, time traveling only in my head. From the past to future plans, more change, yeah. My emotions are valid, but the goal is not to be triggered every time. Never mind, it's just life. <laughs> It's okay for my sanity.
Basically, kokedama is a Japanese gardening technique that invelop, developed in Japan like long, long time ago. It was a way of putting plants into your home, um, without any pots. It was a really easy and cheap way to putting plants at home. And it developed from the bonsai technique, you know, the small trees mm-hmm. that you can shape. Mm. Really easy, you will see today. It's not very complicated as it may seem.
W kokedamie mogą rosnąć właściwie wszystkie rośliny, których system korzeniowy nie jest zbyt duży i głęboki. I tutaj też świetnie sprawdzają się gatunki, które potrzebują dużo światła. I podlewamy ją wtedy, kiedy kokedama zaczyna być bardzo lekka. Musimy się nauczyć po prostu, ile ona powinna ważyć, żeby móc odróżnić, czy jest napita, czy trzeba ją podlać.
Adaptable.
Let it go, let it go, let it go. Safe for me to be grounded in the present moment.
Umieszczamy roślinę w uformowanej z mieszanki torfu, podłoża i wody ciastowatej kuli, którą następnie owijamy mchem i obwiązujemy ściśle sznurkiem.
But to actualize it, I can't doubt. No.
I taką leśną kulę możemy powiesić albo po prostu postawić gdzieś na podstawce. Upały w Barcelonie nie ustają, więc znowu idę y, półnaga do miasta. Y, Koszulka to jest Zara, nowy zakup, spodnie też Zara, nowy zakup, a na nogach mam prawdopodobnie najwygodniejsze buty, jakie mam w mojej kolekcji, czyli Birkenstocki, takie ortopedy, ale w miarę ładne i też powiem Wam, że odkąd się przeprowadziłam do Barcelony, to chodzę w nich bardzo, bardzo często. No i na szyi. Na szyi mam dwa kryształki, jeden to jest Zozo Design, a drugi kupiła moja mama, znalazła go w T K Maxie. Jakiś taki no-name, szczerze powiem, ale jest prześliczny, bardzo często go noszę też samego i jest śliczny. Lubię właśnie nosić sobie te dwa kamienie też razem, tak jak dzisiaj. No i co, okulary z Massimo Dutti i dzisiaj nie powiedziałam Wam, dokąd Was zabieram. A zabieram Was na poprawkę fryzjerską, bo już tutaj te pasemka, które sobie robiłam e, kilka miesięcy temu, są odrośnięte i chciałam je poprawić, podciąć włosy, no tak po prostu się ogarnąć, żeby znów e, dobrze wyglądały włosiska. Także idę w ogóle do salonu, w którym pracuje Polak. Także jestem przekonana, że będzie wyśmienicie.
Tell him no, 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 no. Tell him no, no.
Super. To było do mnie pytanie, przepraszam? Do, do mnie było pytanie? Okej, ja super, super.
Baby, they're not friends, they are enemies. Don't you tell them yes, tell them get lost. 'Cause every time you go and ask for help, they say sorry, but I'm busy. So you end up doing it yourself. Ooh, hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with them.
Mówiłam Wam ostatnio na Instagramie, że byłam u fryzjera, że znalazłam nowego fryzjera, który pięknie pofarbował mi włosy. Natomiast namówił mnie na doczepy. Coś, o czym nigdy nie myślałam, w ogóle nie brałam pod uwagę.
Ale namówił, także dzisiaj idę i zobaczymy, jak wyjdzie. Teoretycznie ma nie niszczyć włosów, eee, no bo też tego bym się obawiała najbardziej z doczepami. I trzeba później chodzić co półtora, dwa miesiące, żeby tam e, włosy były zdrowe, żeby te doczepy czyścić i tak dalej. No ale dzisiaj zakładamy, więc jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie.
With that bullshit. Tell 'em no, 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 no. Hold up, baby, don't stress it. It ain't worth it, and you won't miss it. You don't need to put up with that bullshit. Tell 'em no, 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 no. They don't have respect for your boundaries. Girl, you hit too close to the edge now. Only thing they got is toxicity.
Do you want five minutes? <laughs> That's gonna be good. <laughs> Don't be nervous, Paula. Imagine I'm not here.
Think you need a cleanse, clear that shit out. You got the backs, but they ain't got yours. You've done enough, but they still want more. You've been a good friend down to the core. Oh, oh, hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Hold up, baby, don't stress it. It ain't worth it, and you won't miss it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Girl, it's time you put yourself first. Go and get the love you deserve. Stop by screaming out the word. No, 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 no. Don't let anyone.
Stwierdziłam, że dogram Wam jeszcze tutaj fragment, dlatego że w sumie na tym filmie z salonu fryzjerskiego nie widać do końca różnicy, według mnie, przy takich rozpuszczonych włosach. Różnicę widać, jak robię sobie fryzury typu warkocz. Mm, nie wiem, czy zwróciłyście uwagę na mój warkocz podczas zajęć z kokedamy. Tam mój warkocz był no, co najmniej dwa razy chudszy, może nawet trzy razy. Także teraz jak robię warkocz, to to jest taki naprawdę gruby, mięsisty warkocz. E, przepiękny. Tak samo jeżeli robię sobie kucyk, to ten kucyk już nie jest taką mysią kitką, tylko faktycznie jest takim pięknym kucem, e, jak z wybiegu. E, więc tutaj widać mega efekt. No i też teraz jak kręcę sobie włosy, no to po prostu mam mega, mega wielką burzę włosów. Stwierdziłam, że właśnie Wam dogram, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Wrzucę też tutaj fragment może z Z tych warsztatów z kokedamy, bo naprawdę jest to no, niesamowite. To są prawdziwe włosy oddawane przez dziewczyny, które mają zdrowe, niefarbowane włosy, idą do fryzjera, tną je, no i właśnie one są potem przerabiane. I te włosy przez rok mają dobrze wyglądać, oczywiście jak będę o nie też dobrze dbała. I mam co półtora miesiąca, co dwa miesiące chodzić na poprawki, które będą polegały na tym, że te doczepy będą mi całkowicie wszystkie ściągane, czyszczone i na nowo przyklejane, tak żeby też włosy były zdrowe, żeby nic tam mi się nie plątało, nie urywało, nie ucinało. No i co? I będę Wam donosić, jak mi się to sprawdza. Szczerze mówiąc, zrobiłam to w ramach eksperymentu też dla Was. Odkąd mam kanał na YouTubie, eksperymentuję co niemiara, żeby sprawdzać różne rzeczy, wiedzieć, mieć, wyrobić sobie opinię. Przypuszczam, że to nie jest coś, co będę już potem robiła faktycznie jakoś super regularnie, może od czasu do czasu, ale teraz po prostu chciałam sobie sprawdzić, jak to jest mieć taką burzę włosów. Na pewno już Wam mogę powiedzieć, że jest dużo cieplej <laughs> z takimi włosami, no i też schną dużo, dużo dłużej. Dajcie znać, czy macie też jakieś doświadczenia z doczepami, jakiego typu doczepy miałyście albo macie, bo tam też jest kilka opcji. Są też doczepy keratynowe, z tego co mi Michał tłumaczył. I je się ściąga co pół roku, więc dłużej można je nosić. Natomiast podobno nieco bardziej niszczą włosy i no nie jest to optymalne rozwiązanie, dlatego zdecydowałam się na te taśmy. No i zobaczymy, będę Wam mówić, jak to działa. A, nie pokazywałam Wam jeszcze nowych pazurków. Zdecydowałam się na taką przezroczystą, różowiutką taflę i do tego delikatny akcent w postaci kamyczka, bo chciałam, żeby było subtelnie, ale jednak, żeby coś tam się zadziało. To, słuchajcie, jest żel marka Luxio, której tutaj w wielu miejscach w Barcelonie się używa i to jest żel hipoalergiczny i faktycznie już kolejny raz mi go nałożono i nic się nie dzieje. Widzicie, że pazury są ultra długie i piękne, więc jak macie alergię, miałyście alergię od hybryd, po hybrydach, to odpocznijcie chwilę. Ja odpoczywałam chyba z dwa lata albo dłużej. I próbujcie z takimi hipoalergicznymi opcjami. Może a nuż będziecie mogły wrócić do takich pazurów. No i dajcie znać, jak Wam się podoba.
W końcu Barcelona odżyła i znowu odżyło życie nocne i dzisiaj wybieram się z dziewczynami na rooftop, na jeden z dachów barcelońskich, na Movie Night. Będziemy oglądać Sleepless in Seattle. Nigdy tego filmu nie widziałam, więc bardzo się cieszę, że to będzie coś, czego nie widziałam. No i z tej okazji postanowiłam się wystroić, bo najpierw idę na kolację z dziewczynami, a później właśnie na rooftop.
No i później jest duża szansa, że pójdziemy na imprezę. Ja nie jestem jakoś super imprezowa, ale czasem lubię sobie wyjść. Nie pamiętam już, kiedy ostatnio byłam na jakiejś imprezie, więc idę. No i jak widzicie, odstawiłam się jak szczur na otwarcie kanałów. Ubrałam spodnie, które kupiłam w dwa tysiące dziewiętnastym i pierwszy raz je zakładam, bo wcześniej nie było okazji, ochoty. No i stwierdziłam, że na dach będą w sam raz, żeby było wygodnie, ładnie i ciepło, bo jednak mimo że dni są upalne, to wieczory są bardzo, bardzo różne. Także ubrałam e, takie, to są spodnie z Zary, takie ala, wiecie, e, jedwab, <laughs> e, więc też mam nadzieję, że, że będzie w nich wygodnie. Do tego też top z Zary, które me, który męczę i dręczę, zarówno jeżeli chodzi o wyjścia wieczorne, jak i właśnie y, wyjścia dzienne. I do tego też y, żakiet z Zary, który noszę i latem, i zimą, sprawdza mi się wyśmienicie. I buty kupione w And Other Stories lata temu, więc wszystkie te rzeczy mają co najmniej dwa trzy lata. Włosy dzisiaj wyjątkowo też postanowiłam wyprostować i też założyłam biżuterię, której no, rzadko ją sobie zakładam, więc Wam już pokazuję. A mianowicie założyłam sobie takie srebrne kolczyki, jednak najczęściej chodzę w złocie, a dzisiaj stwierdziłam, że srebro będzie mi bardziej pasować. Do tego założyłam ten naszyjnik Swarovskiego i ten naszyjnik z Alejole. Do tego pierścionek z Ariane, to jest barcelońska marka. I tutaj też mam pierścionek z Ariane i do tego założyłam sobie część pierścionka z Elixy. Ostatnio Wam pokazywałam, że właśnie kupiłam takie trzy pierścionki i można je sobie łączyć i mieszać, więc właśnie to zrobiłam. No powiem Wam, że czuję się wyśmienicie w tym outficie, bo tak niby na luzaku, a w sumie nie na luzaku, także cieszę się, że udało mi się to wykminić. Też właśnie miałam trochę problem z tymi spodniami, bo one są takie ni to beżowe, ni to białe i nie wiedziałam za bardzo, co tutaj założyć, ale myślę, że ten czarny top fajnie wygląda. Także co? Ruszamy do Barcelony. My God, I look like a frog.